Druk 3D, drukowanie, szybkie prototypowanie to teraźniejszość. To już nie przyszłość, to już jest teraźniejszość. 10 lat temu to były bardzo drogie maszyny. Dziś już drukarkę do rekonstrukcji można kupić za niespełna 1000 zł. Rola w rekonstrukcji druku jest niepodważalna. To, co dziś możemy robić, to, co możemy zeskanować, czyli zdjąć obiekt trójwymiarowy, bardzo stary, którego nie można dotknąć, bo jest tak cenny, że nawet nie można go wypożyczyć z muzeum. Dziś możemy to zrobić, czyli zdjąć obiekt trójwymiarowy, następnie obrobić go i wydrukować. Drukarki, które dziś dostępne są, najtańsze to jest technologia FDM, czyli przetapianie tworzywa sztucznego warstwa po warstwie, tak żeby powstawał obiekt. Bardziej zaawansowane to utwardzanie żywicy, która pod wpływem odpowiedniej długości fali świetlnej utwardza się także warstwa po warstwie. A najbardziej zaawansowane to są drukarki spieków metali czy spieków polimerowych, gdzie proszek spiekany jest wiązką lasera o bardzo dużej mocy. Przy druku ze spieków metalu już są potrzebne zaawansowane technologie, także ochronne, gdzie żeby wydrukować z proszku metalu trzeba być ubranym, podobnie jak przy COVID-19, w odpowiedni skafander i maskę przeciwpyłową, tak żeby nie uszkodzić sobie płuc proszkiem właśnie tym metalu, który jest używany do drukarki 3D. Technologia rekonstrukcyjna pozwala właściwie zrobić wszystko, co tylko byśmy chcieli. Już dziś nawet w medycynie stosuje się takie technologie druku, gdzie narządy przed operacją skanuje się metodą rentgenowską, metodą rezonansu magnetycznego i ten chory organ drukuje się i przeprowadza się tak zwaną operację na fantomie wydrukowanym na specjalnych żelowych drukarkach. To, co dzisiaj pozwala druk 3D, będzie pozwalał także w przyszłości na to, żeby wylądować na Marsie i tam już na planecie drukować elementy do budowy siedlisk już przyszłych kolonistów Marsa. Początki druki 3D to małe drukarki, małe elementy. To były lata 90., kiedy powstawały pierwsze drukarki 3D. Dziś drukarki są o dowolnej wielkości. Już możemy drukować domy, budynki, a nawet całe pojazdy pływające czy latające. Największe drukarki takie do przetwarzania Tworzyw sztucznych produkuje firma Stratasys profesjonalne, które są używane w automotive nie tylko w prototypowaniu, a także w produkcji części zamiennych do wyspecjalizowanych maszyn wyścigowych. To dzisiaj, co było niemożliwe parę lat temu, dzisiaj możemy i wydrukować dom, i wydrukować duże obiekty architektoniczne, także wyposażenie wnętrz typu stoły, krzesła czy różnego rodzaju ozdobniki w przestrzeni publicznej. Już dzisiaj możemy zobaczyć także duże wydruki, także u nas na uczelni, które przygotowywali studenci, gdzie przygotowali głowę Dawida z wnętrzem mechatronicznym, z Terminatorem T800. To jest duży wydruk, który ma wysokość powyżej 60 cm. Duże wydruki dla architektury i dla miejsc sakralnych to także przyszłość druku i myślę, że też teraźniejszość nasze Centrum Druku Wydziału Mechanicznego realizowała takie zadania zlecane także przez kurie i kościoły.